Strona Kowind, dzisiaj wam pokażę przejazd kolejowy w Kaliskiej na ulicy Starowiejskiej. Przejazd jest wyposażony w jeden gong G Z T trzydzieści, dwa H S M dziesięć E zamykające całą jezdnię, takie wielkie, większe od lampy, oraz y, dwa sygnalizatory L E D zero zero oraz L E D zero jeden. Proszę. Budka od automatyki. Przejazd ogółem Szańt-Bachmanowski. Linia dwieście trzy, czterdziesty szósty kilometr i dwieście szesnasty metr. Oczywiście linia dwieście trzy. Szlak na Tczew i najbliższa stacja w tamtą stronę to Bytonia, a tu szlak na Chojnicę i najbliższa stacja Kaliska, którą tu widać. Ten tor dosyć zarośnięty. Droga taka płytowa ogółem. Przejazd jest na, również wyposażony w centrum w, z rozmową z dyżurnym ruchem u, o, ruchu. Wielkie te drogi, naprawdę. Szańt-Bachmann N jeden. No, tam jest sąsiedni przejazd. Mały ruch widzę tutaj jest, no bo tory, no, tak pordzewiałe. Bariereczki. A i nic nie będzie. A to piła. Myślałem, że dzwonek od dyżurnego. A to nie. To był luźny film z przejazdu w Kaliskiej na ulicy Starowiejskiej. Dziękuję za obejrzenie. Życzę miłego dnia. Pa!